Kiedy mija noc i dzień nastaje, zawsze mówisz mi, witaj kochanie. Po czym tulisz mnie, czule całujesz, więc zaśpiewam ci to, co ja czuję. Proszę, otwórz serce swe, niech w nim wpadną słowa te, które tobie teraz ja podarować właśnie chcę. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie cały dzień. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie cały dzień. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie. O mamo, mamo, co ci dam? Ja tylko jedno serce mam, a w moim sercu róży kwiat. O mamo, mamo, żyj 100 lat. O tato, tato, co ci dam? Ja tylko jedno serce mam, a w moim sercu róży kwiat. O tato, tato, żyj 100 lat. Święto mamy i taty, piękny czas. Niech zabrzmi radość pośród nas. Niech nucą ptaszki pośród drzew. Dla was, mamo i tato, jest ten śpiew. Dla was jest miłości czar i słodki uczuć szczęścia dar. Dla was róży kwitnie kwiat, żyjcie, mamo i tato, nam 100 lat. Mama i tata to mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Co za jabłko, mówię wam, jaki skarb ja w domu mam.
Tata w piłkę ze mną gra, mama 100 pomysłów ma. Tata rower zreperuje, mama siniak pocałuje. Tata zimą ciągnie sanki, mama z kwiatów plecie wianki.
Przód, tył, rozkrok, krzyż. Raz, dwa, trzy, cztery. Przód, tył, rozkrok, krzyż. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak coraz weselej rodzicom się robi. Bardzo dobrze się bawią. Trzy, trzy. I zaczynają wariować. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Przód, tył, rozkrok, krzyż. Raz, dwa. I zaczynają się coraz lepiej bawić. Tył, rozkrok, krzyż. Raz, dwa, trzy, cztery. Przód, tył, rozkrok, krzyż. Raz, dwa, trzy, cztery. Przód, tył, rozkrok, krzyż. Raz, dwa, trzy, cztery. Przód, tył, rozkrok, krzyż. Raz, dwa, trzy.
Ja kocham za to, że o mnie pamięta, a przede wszystkim, że mnie urodziła. Gdy byłam głodna, to zawsze karmiła. Mama mnie wspiera miłością matczyną. Gdy szukam wsparcia, w pobliżu jest ona. Pomaga wtedy, gdy coś nie wychodzi. I zawsze czuję się dopieszczona. Mama, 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 mama. Ja kocham tatę nie tylko od święta, a także za to, że mnie pamięta.